Każdy człowiek pragnie wolności. Wolności serca, wolności umysłu, wolności od wszystkiego, co niszczy i zniewala. A jednak tak wielu z nas, naszych bliskich, naszych przyjaciół wpada w sidła uzależnień. Alkohol, narkotyki, inne używki obiecują chwilę zapomnienia, a zostawiają pustkę, rozpacz i ból. Ile rodzin w Polsce cierpi, bo jeden z domowników nie potrafi wyrwać się z nałogu. Ile matek płacze, widząc, jak ich dzieci sięgają po alkohol czy narkotyki. Ile małżeństw rozpada się, bo uzależnienie staje się silniejsze niż miłość. Ale jest nadzieja. Jest ktoś, kto ma moc większą niż każdy nałóg. Jest ktoś, kto potrafi zerwać kajdany, które wydają się niemożliwe do rozerwania. To Jezus Chrystus, ten, który powiedział: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. J osiem trzydzieści dwa. Dzisiejsza modlitwa jest wołaniem o wyzwolenie dla mnie, dla mojej rodziny, dla wszystkich, którzy cierpią przez alkohol i narkotyki. To modlitwa o wolność, o siłę, o nowe życie. Modlitwa o uwolnienie od alkoholu. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie zniewolony przez alkohol. Wiem, że sam nie mam siły, aby zwyciężyć. Wiem, że potrzebuję Twojej łaski i Twojej mocy. Proszę Cię, Jezu, uwolnij moje serce i mój umysł. Zabierz ode mnie pragnienie, które niszczy moje życie. Daj mi odwagę, bym potrafił odmówić, gdy inni kuszą. Daj mi siłę, abym wybrał życie, a nie śmierć. Modlitwa o uwolnienie od narkotyków. Jezu Chryste, widzisz tych, którzy wpadli w sidła narkotyków. Obiecywały one wolność, a przyniosły niewolę. Obiecywały radość, a zostawiły pustkę. Proszę Cię, Panie, o Twoje światło. Niech każdy, kto dzisiaj walczy z nałogiem, poczuje, że nie jest sam. Niech Twoja miłość przeniknie ich serca i uleczy ich rany. Niech Twoja moc uwolni ich od więzów uzależnienia. Modlitwa o siłę i wolną wolę. Panie Jezu, Ty stworzyłeś nas wolnymi, ale nasze wybory nie zawsze prowadzą do dobra. Dlatego dziś proszę Cię o dar silnej woli. Niech moje nie tak dla życia będzie mocniejsze od każdego tak dla pokusy. Niech moje serce będzie pełne odwagi, a umysł jasny i wolny. Naucz mnie wybierać dobro każdego dnia. Niech Twoja obecność prowadzi mnie, kiedy czuję się słaby. Niech Twoja miłość będzie mocniejsza od każdego pragnienia, które mnie niszczy. Modlitwa za bliskich i rodziny. Jezu. Ile rodzin cierpi z powodu uzależnień? Ile dzieci dorasta w domach, gdzie alkohol czy narkotyki niszczą wszystko, co piękne? Dlatego proszę Cię, Panie, nie tylko za siebie, ale i za moich bliskich.
Chroń moje dzieci, aby nigdy nie sięgnęły po to, co niszczy ciało i duszę. Chroń moich przyjaciół i znajomych, aby nie dali się zwieść złudnym obietnicom. Pocieszaj matki i ojców, którzy płaczą nad losem swoich dzieci. Bądź lekarzem każdej zranionej rodziny. Modlitwa za wszystkich uzależnionych. Jezu Chryste, dzisiaj polecam Ci wszystkich, którzy walczą z nałogiem alkoholu i narkotyków. Każdego chłopaka i każdą dziewczynę, którzy zagubili się w świecie używek. Każdego dorosłego, który próbuje uciec od problemów w kieliszku czy w tabletkach. Niech Twoja moc wyzwoli ich, Panie. Niech Twoje światło zaświeci w ich ciemności. Niech każdy, kto upadł, uwierzy, że jeszcze może się podnieść. Bo w Tobie, Jezu, jest życie, jest nadzieja, jest wolność. Jeśli dzisiaj modlisz się o wolność od alkoholu i narkotyków dla siebie lub dla kogoś bliskiego, zostaw w komentarzu słowa: Jezu, uwolnij mnie i moją rodzinę od nałogu. Modlitwa o światło i rozeznanie. Panie Jezu, ile razy człowiek uzależniony zaprzecza, że ma problem? Ile razy mówi sobie: jeszcze mam kontrolę, jeszcze dam radę, a tak naprawdę pogrąża się coraz głębiej? Dlatego proszę Cię, Jezu, daj nam światło prawdy. Pomóż zobaczyć, że uzależnienie jest chorobą duszy i ciała. Pomóż nam przyznać się do własnej słabości i powierzyć ją Tobie. Bo tylko wtedy, gdy staniemy w prawdzie, możemy być naprawdę wolni. Modlitwa o nadzieję i cierpliwość. Jezu Chryste, droga wyjścia z nałogu jest długa i trudna. Upadki się zdarzają, chwile zwątpienia przychodzą często. Dlatego proszę Cię, Panie, o nadzieję, która nie gaśnie. Naucz nas cierpliwości wobec siebie samych i wobec naszych bliskich. Niech każdy mały krok ku wolności będzie powodem do wdzięczności. Niech nigdy nie uwierzymy, że już się nie da, bo w Tobie wszystko jest możliwe. Bracia i siostry, nałóg to nie tylko problem jednego człowieka, to krzyż całej rodziny. Cierpi ten, kto jest zniewolony, ale cierpią też ci, którzy go kochają. Nałóg kradnie radość, odbiera nadzieję, niszczy więzi, wprowadza przemoc i ból. Ale Jezus przyszedł, aby zniszczyć dzieła zła. Przyszedł, aby uwolnić więźniów, aby podnieść upadłych, aby uleczyć złamane serca.
Każdy, kto dziś woła do Niego, może być pewny, że nie woła na próżno. Nie ma sytuacji bez wyjścia dla Boga. Nie ma człowieka tak bardzo zniewolonego, że Jezus nie mógłby go podnieść. Nie ma rodziny tak poranionej, że Jego miłość nie mogłaby jej uleczyć. Dlatego modlitwa o uwolnienie nie jest tylko błaganiem, to akt wiary. Wiary, że Jezus ma moc większą niż każdy alkohol, każda dawka narkotyku, każda pokusa. To wiara, która mówi: Panie, sam nie dam rady, ale w Tobie jest moja siła. I właśnie w tym tkwi tajemnica wolności, nie w ludzkiej sile, ale w Bożej łasce. Modlitwa o nowe życie, Panie Jezu. Chcę zostawić za sobą to, co mnie niszczyło. Chcę narodzić się na nowo w Twojej miłości. Proszę Cię, uczyń ze mnie nowego człowieka. Niech moje serce będzie wolne od nałogu. Niech moje dłonie czynią dobro, a moje usta wypowiadają słowa życia. Niech moje oczy patrzą na świat z nadzieją, a moje kroki prowadzą ku przyszłości pełnej światła. Panie, bądź moją drogą, moją prawdą i moim życiem. Bracia i siostry, Jezus jest większy niż każdy nałóg. On zna Twoje łzy, zna Twoje upadki, zna Twój ból, ale też zna Twoje pragnienie wolności i życia. Dlatego dziś zachęcam Cię, zaufaj Mu całym sercem, oddaj Mu swój nałóg, swoją rodzinę, swoją bezsilność. On nie zostawi Cię samego. Jeśli dziś modlisz się o wolność od alkoholu i narkotyków, dla siebie, dla kogoś bliskiego, dla wszystkich, którzy cierpią, napisz w komentarzu: Jezu, uwolnij mnie i moją rodzinę od nałogu. Niech te słowa będą świadectwem naszej wiary i wspólną modlitwą za wszystkich, którzy walczą o nowe życie. Zapraszam Cię też, abyś zasubskrybował kanał Światło Modlitwy i podzielił się tym nagraniem z kimś, kto potrzebuje nadziei i siły. Niech ta modlitwa dotrze do serc, które są w ciemności, aby odkryły, że w Jezusie zawsze jest światło, zawsze jest droga, zawsze jest wolność.